Kapitan linii LATAM zmarł na pokładzie samolotu lecącego z Miami do Santiago de Chile. Do tragicznego zdarzenia doszło w ubiegły poniedziałek, 14 sierpnia. Według informacji podanych przez prasę chilijską, kapitan rejsu Lima Alfa 505, 56-letni Ivan Andaur, poczuł się źle krótko po starcie z USA, gdy samolot znajdował się nad Morzem Karaibskim. Pilot stracił przytomność po wyjściu do toalety. Obsługujący rejs z Miami Boeing 7879 został w związku z tym przekierowany do Panamy, gdzie bezpiecznie wylądował w niespełna 30 minut od zgłoszenia. Maszynę pilotowało dwóch pozostałych członków załogi. Niestety, mimo prób reanimacji podjętych jeszcze w powietrzu przez znajdujących się na pokładzie lekarzy i pielęgniarkę, a następnie na lotnisku, nie udało się uratować życia kapitana. Kapitan Ivan Andaur latał w LATAM, a wcześniej dla linii LAN przez 25 lat. Swoją karierę rozpoczął w chilijskich siłach lotniczych. Po tym tragicznym zdarzeniu odlot samolotu z Panamy do Santiago de Chile został przesunięty na następny dzień, 15 sierpnia.